Witajcie wszyscy bardzo serdecznie, z tej strony DarkLiver, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na kanale Komedie The Binding of Isaac Afterbirth, Birth, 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 nie wiem, jak się to czyta, ale okej. Oczywiście przypominam wam, że jeżeli odcinek wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, a jeżeli jesteście nowi na kanale, kliknijcie guzik subskrybuj. A więc tak, przechodzimy do rozgrywki. I już mam tutaj grę rozpoczętą, bo wcześniej troszkę grałem. Sprawdzę, czy mi w ogóle się przerzuciło na grę. Dobra, jest dobrze. I od razu widzę pokój skarbów. Aha, obrót teraz. Tym strzelam też czasem zębami. Dobra, niech będzie. O nie, to jest mini boss. Znaczy on jest całkiem easy. Mówiąc to oberwałem. Znaczy wystarczy go brać z jakiejś odległości, potem jak strzela laserem, to... No, mówiłem, że będzie easy. O, jeszcze mam tutaj takie niebieskie. W ogóle trafiła mi się jakaś płonąca pustynia. Płonąca pustynia, co? Płonąca ta. Jak to tam się nazywa? Piwnica. No ty gnoju! Zdychaj! No! Naprawdę. I zdobyłem jakiś przedmiot. Nie wiem, co to robi. Naprawdę ja nie wiem, co tu robią w ogóle przedmioty w tej grze. Nie znam się na tych Nie wiem, co robi ta bateria w ogóle. Nie wiem, pod V mam coś, że przedmioty, ale nie wiem, o co chodzi. To jest chyba używanie przedmiotów, jak potem jakieś znajdę takie do użycia specjalne. Pierdziele. Naprawdę, skomplikowana ta gra. Znaczy, no pewnie jak już się wyuczę, będę umiał grać, to nie będzie... Nie mam kluczy? Nie mam kluczy, lol. Ja myślałem, że się z kluczem się startuje. Startuje się ze kluczem. Zdychaj, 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 zdychaj. O, worek z kasą znalazłem. Nie, a jednak mam tu jakąś kartę. Siłę mam większą. O, dobra. Gdzie jest cały ten pokój? Serio? Cały to pierwszy level? O Jezu, nie, nienawidzę go. O mój Boże. A przynajmniej muchy te muchy padają na hita, a czasem może dwa. Tylko że zaraz ich będzie tyle, że kurde nie będę mógł bossa trafić, a będę same muchy trafiał. No patrzcie, bo one go otaczają, a ja nie mogę wtedy w niego trafić. Dobra, let's go, let's go, let's go, nawalamy, nawalamy, nawalamy. Nawalam, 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 nawalam. Gramy dopóki nie zginę, choć to się chyba stanie szybko, więc potem będę musiał znowu resetować level. Omg chyba. No bo trafia mi się beznadziejne jakieś itemy. Nie wiem w ogóle, do czego one służą, więc mam do was prośbę. Weźcie mi, napiszcie w komentarzu, do czego służą itemy w tej grze. Bo naprawdę nie wiem. Na przykład te itemy, które poznajduję, napiszcie mi, do czego one tak naprawdę służą. Akurat mam dwa pełne serca, więc...
Mam już full hapsa. Dobrze. Damage i szybkość wzrosły. O! Dobrze. To się tak dobrze powiedziałem? Szybkość wzrosła? Nie wiem, pewno nie jestem. A Issac miał z tego co widzę ciężkie <laughs> życie. A, pierwszy level to była taka płonąca piwnica, a drugi już jest normalnie. Ło, ty gnoju! Co we mnie strzelasz? W mordę chcesz? No, nienawidzę tych małych kretów. Kretopodobnego cośka. Po prostu ich nienawidzę, nienawidzę tego. To jest najgorsze gówno w tej grze. Naprawdę. Jest jeszcze gorsze od gówna. Znaczy, pozdro dla kumatych. A, dobra, to już wszyscy. No, klucz byście dali, proszę. Dajcie klucz. Serca. Cokolwiek. O, patrz, i o gównie mowa. Puh, no i patrzcie, no przez gówno zaraz zginę. A może jednak nie zginę, proszę? Nie chcę jeszcze umierać, jestem zbyt młody na to. Czy, no zbyt mały level mam, znaczy, no gdzie ja dopiero jestem? Jestem przy kurde jakiejś, nie wiem. No, przy drugim poziomie jaskini. Potwiera te? Tą sobie otworzę, bo wygląda mi na podejrzaną. Aha, nic. A... Nie wiem. Tom? Może tam coś będzie? Nie ma. Super, zmarnowałem bomby. Uuu, wiedziałem, że zmarnowałem bomby, a miałbym klucze. Bo chyba sobie ktoś ze mnie jaja robi. Zużyłem tutaj przed sekundą bombę, a tam mam klucze. I potem mógłbym pójść do tego takiego pokoju z nagrodami, który jest na klucz akurat. Może mi zaraz wydropią. Jeszcze tutaj, ale nie, tutaj musiałbym mieć jakąś postać, która lata, albo lewituje, albo... O, kasa. Albo cokolwiek takiego właśnie robi. No tyle to akurat ja nawet wiem. Choć nie znam się dobrze, choć się nie znam na tej grze. A dobra, tutaj z gównami walczę, to wypad. Może chociaż serduszko dostanę, bo mam jedno. Nie, ale jakieś pilsy. Są one niewiadomego użycia, pochodzenia. Jak ich użyć? A, okej. A, pod Q się używa tych itemów. Okej, <laughs> ja nie wiedziałem. Naprawdę, nie miałem o tym żadnego pojęcia, że pod Q się itemów używa. To daje tylko tak, przejście na klucz. To nie. No to są te klucze, kurde, no. Monstro, o Jezu, nie, tylko nie monstro, tylko nie monstro. Monstro, nienawidzę cię. Nienawidzę tego bossa, naprawdę.
Jednak dostałem, myślałem, że już nie oberwę. No fuck you, monstro! Już wolę takiego węża, takiego bossa. On jest spoko, bo on jest bardzo łatwy w sumie do zrobienia. Nie wiem, jak on się nazywa, ale jest, wiem, że istnieje taki boss wąż jakby. Taki, co mu się rozwala pod kolei. Dobra, monstropad, ja się lepiej odsunę. Monstrotów. Coś znalazłem takiego. No nie! Dobra, serce mi zaczęło uciekać, ale jednak chwyci. A, okej. Dobra. Jezu, te przedmioty są coraz bardziej powalone tutaj. A Issac sobie robi coraz większą krzywdę. Kurde, Messenger albo tam Facebook, albo cokolwiek, weź. Ty lepiej nie wiem. Jestem... Flooded Caves? Co? Jakieś powalone miejsca. Naprawdę powalone lokacje są w tej grze. Kurde, gnoju. Brakuje mi przez ciebie teraz pół serca. Jeszcze jeden został. O, shit. Zdychaj. Bomba. Ale czemu dopiero teraz? Naprawdę? Teraz? Bomba? Wszedłbym tam, ale to mi zabiera jedno serce i chyba raczej nie będzie tam nic ciekawego. Nie opłaca mi się tam wchodzić. Jedno serce albo pół, już nie pamiętam. A nie, no żeby wejść i wyjść to jest po pół serca, czyli razem jedno serce. C, C. No, shit, obrywałem i brakuje mi jednego serduszka. A tu dostałem tylko pół. Ty gnoje. Jakieś portale, wytyfy. Da się te portale wyeliminować? Nie wiem. Przecież ja to zginę zaraz. Przecież tego gówna jest tyle. Jakieś, nie wiem, nietoperze, latające łby. Ja się mogę cofnąć? Serio? Aha, bo po rozwaleniu jednego z tych mobów chyba jakiegoś tam się odblokowuje przejście, ale wtedy... O my god, ile odcinek trwa, pokażcie mi to. To jest niecałe 10 minut, dobra, może jeszcze jeden level sobie zagramy, ale nie, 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 nie. New run. I zagram sobie tą postacią, bo to jest jedyna inna postać, którą mam odblokowaną. I jestem jej ciekaw. Pod V używam jego itemu. Nie wiem, co to robi. Nie mam bladego pojęcia, co to robi. Wiem, że na pewno nim jest grę trudniej niż Isaaciem, bo on ma tylko dwa serduszka. Bardzo lubię Azazela. Jezu, to jest moja ulubiona chyba postać. Naprawdę, uwielbiam Azazela w tej grze. I nie pamiętam, jak się go odblokowuje, a chciałbym go odblokować. Napiszcie mi, jak odblokować Azazela. O, dobra, mam tego. Nie, ja to będę nazywał pokojem nagród. No, mam pokój nagród.
No gówno, zdychaj. Ja pierdzielę, tak trudno jest gówno rozwalić. Naprawdę, napisz mi ktoś w komentarzu, jak odblokować Azazela, bo ja chcę. Co to robi? Nie wiem, pierdzę, ale... Nie, ja wolę mój przedmiot, bo jestem ciekaw, co on robi. Kurde, ej, nie mam żadnych bomb. Kurde, myślałem, że startuję z jedną bombą, a tu jednak nie. Oszukali mnie. On startuje z jakimś O, tu na dole jest przejście, dobra. Puste, ale... To nie powinno być jakiegoś przedmiotu, czy coś? Jakieś kolce? W te kolce pewnie jak wejdę, to stracę pół serca, znając życie. Więc ja nie ufam kolcom. Dobra, po prostu polecę sobie teraz w bok, tutaj jest drugi. Kurde, kolejne puste pomieszczenie. O, dobra. Nie! Krety. Znaczy ja to tak nazywam krety, ale... To nie są krety. Ja je po prostu tak nazywam i... No patrzcie co za... Pff. O. Skoczę tam tylko pokoju z bombami. Chyba że tu jest gdzieś kamień X. O, jest. Tu może być fajny przedmiot. No, serce w sumie takie. No takie fajny, fajny przedmiot, a niby. No przydatny na pewno. O, tu łatwy pokój. Mam do rozwalenia tylko... O, klucz. Nie, na razie nie potrzebuję klucza. Omg, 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 omg. Nawet nie wiem, co, w ogóle nawet nie wiem, co ja za jaką ja postacią gram. Naprawdę, nie wiem, jaką ja postacią gram teraz. No, weź mi napisz, skąd on jest, kim on jest. Jego, nie wiem, jakąś jego historię, cokolwiek mi o nim napisz, byłoby miło. O, dobra, bomby dwie, więc ja lecę po tego. Tam, o, tam, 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 o. O tu. Muszę rozwalić ten kamień. I wtedy mogę przejść po tą baterię. Nie, po klucz już nie przejdę. O, jak miło. Dobra, co mi tam? Może fajne rzeczy się znajdzie. A klucze na pewno zawsze się przydadzą. I jeszcze pół serca. Nie, dobra. Chyba że, czekajcie. Nie, to są te kolce, to nie. Ty masz skrzydła, czemu ty nie latasz? Nie, ty masz coś na styl skrzydeł. No, on coś ma na styl skrzydeł. Czemu on nie lata? Halo. Się nie zgadzam. A jeszcze tu mnie nie było. A to są jakieś cyklopy. Jezu, nie znam tego moba. Znaczy potwora jakby, nie wiem. Nie wiem, jak to nazywać. Będę to nazywał po prostu mobami. O, kolejny klucz, już mam 3. A wtedy nie miałem żadnego, a mi się wtedy przydały. Ech. Widzicie, kiedy nie trzeba kluczy, akurat masz ich miliard pod ręką. O Jezu.
Znaczy, ten boss jest wyjątkowo łatwy. Ja zawsze robiłem tak. No patrzcie, on mnie tutaj ściga. Chodź, chodź, chodź. On się męczy, ja w niego mogę chwilę postrzelać. Potem się to I ja zawsze taką taktykę mam na niego. No chodź tu, chodź tu, chodź tu. No goń mnie, goń mnie. No po prostu biegam sobie w kółko po pomieszczeniu. To jest moja taktyka na niego. Wow, dobra. Przez chwilę się pogubiłem. Dobra, szybko strzelanie w niego. Tak na szybciutko. To małe coś teraz wnerwiło, bo straciło tatuśka. Czy jakby to tam nazwać? No swego, nie wiem. Powiedzmy, że to jest, nie wiem, pasożyt połączony z nim czymś i dzięki temu to coś może żyć. Kiedy traci swoje połączenie na przykład z dostarczycielem pożywienia, energii i energii życiowej i energii w ogóle. Ło, ty gnoju, nie strasz. Co to za mają być za jakieś drifty? No ten boss jest wyjątkowo łatwy, mówię wam. Ale Azazelem, gdybym grał, byłoby mi dużo łatwiej. Dobra, serce. Jakiś dziwny przedmiot. HP upa dostałem. Yeah, mam 3 serca już. I coś dziwnego na łbie. Dobra. To jest, że ktoś coś ze strychu mówi do tej matki, tak? Muchy są najgorsze w tej grze. Nienawidzę much, nienawidzę gówna i nienawidzę monstro tego bossa. Muchy są najgorsze. Nie dość, że w realu mnie jeszcze drażnią, to jeszcze postanowili mnie drażnić w Isaacu. Dobra, no serca na razie nie potrzebuję, to niech sobie będzie. A, przypadkiem tu wlazłem, nie chciałem tu wejść. Dobra, szybko rozjebię te muchy z niego. O mój Boże, pokój z najgorszymi tymi. Bo oni jak wybuchają, to jeszcze muchy z nich idą. Dobra. Tych much trzeba się pozbyć w końcu. Teraz ich trzeba rozwalić. Mam klucze? Tak, mam 3, dobra. Ło, dobra. To były te trujące bomby, okej. Nie, stąd je porobię. Dobra. O, jest bomba. Dobra, bomba, bomba. Mam bombę, super. Nie wiem, co robi ten jego przedmiot, który on co to jest? A, taka jakby ścieżka z łez i to wtedy co, też zadaje damage? To byłoby całkiem, no... Powiem tyle. Dobra, muszę to rozwalić. Tęczowe gówno.
Jestem ciekaw, czy ta ścieżka też zadaje obrażenia. Też zadaje obrażenia. Ło. To ja jestem już prosem w tej grze. Każdy o tym wie. Jestem najlepszy. Ja zdobyłem jeden z chyba fajniejszych przedmiotów w grze teraz. Ścieżka tego. Co to było? Halo? Co to było? O, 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 o. Dobra. Pół serca na razie nie potrzebuję. O nie, to ten portal. O nie, i najgorsze gówno. Gówno i dwa skaczące. Jeszcze kret. Nie, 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 nie. Jezu, najgorsze połączenie. Wszyscy, jeszcze pająków nienawidzę. Wszystko, co jest najgorsze, połączyło się w jedno. W tym pokoju. A! Ło! Ble! Oni nic mi nie robią, ja im nic nie mogę... Ja im nic nie mogę zrobić, oni nic mi nie mogą zrobić, dziwne. Czy to są moi jacyś towarzysze? Co? Te trzy pająki? To są moi towarzysze? Powiedzcie mi, że tak, bo to byłoby wtedy genialne. I tu jest serduszko, tak? Tak. Mogę je wziąć? Nie, potrzebuję pół. A nie całego. Dobra, trudno. Zdarza się. Ale fajne. Mam teraz takich towarzyszy pająków, tak? W ogóle nie rozumiem tej gry, ale chyba właśnie tak jest. Mam towarzyszy pająków. Tak, i pająki teraz będą te kret... Kocham tą grę. Jezu, teraz to mi się dobre ten trafiło. No nie. Potrzebuję pół serca, nie serce. Jeszcze pójdę, przebadam ten... Co, już ich nie mam? Czy oni byli tylko na jedno pomieszczenie? Czekajcie, może z tego gówna mi wypadnie pół serca. O, kasa? Kasa też byłoby fajnie. Ale fajnie, że ma tą ścieżkę łez, to mi się może przydać. No w sumie jak przeciwnicy mają te ścieżki krwi, to czemu ja nie mam mieć ścieżki łez? Tu właśnie to jest mini monstro, o Jezu. Tak to będę nazywał. Mini monstro. Monstro, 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 monstro. Ej, powalony pokój. Omygy. Omygy. Jeżeli ja na tym pokoju teraz przegram, to się wnerwię. Wnerwię się, wnerwię się, wnerwię się, wnerwię się zaraz. Nie wiem, no chodźcie, chodźcie tu, chodźcie tu. Zrobię wam ścieżeczkę, co wy na to? O, opa, opa, opa. A bo jak jest taki przeciwnik, który przed chwilą był właśnie... Ta ścieżka może się przydać tak, bo nie dokończyłem wtedy. Może się przydać na przykład w miejscu, w którym przeciwnik stał wcześniej.
I to jest taki właśnie typ przeciwnika, który idzie tam, gdzie ty przed chwilą... O, dobra. No nie, po co ja podniosłem te pół serca? Wtedy mógłbym pójść po tamte... Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Dobra, biorę to. Dodatkowe serce, czyli mam już 2 i 3,5 mam serca. Fajno. Dobra, lecę na bossa. Złote gówno. Albo żółte. Po kukurydzy. No, po kukurydzy, kukurydziane gówno. I przyzywa właśnie takie inne kukurydziane gówno. O shit, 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 shit. O Jezu, ty gówno. Jezu, ale gówno z niego. Gówno, a nie przeciwnik. Nie wiem, użyję tego przedmiotu, zobaczmy, co to robi. Nie wiem, będę na przykład silniejszy dzięki temu. Co za gówno, niech to gówno i znika. Patrzcie, ja to gówno zaraz no, ono go zmoknie zaraz. Przegrałem z gównem. Dobra. Ile odcinek ma już minut? To go w takim razie zakończę. No, 20. Według mnie ilość czasu jest odpowiednia, więc ja się z wami żegnam. Na razie trzymajcie się i cześć.